Dzień dobry, kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie i bardzo pięknie 7 grudnia na karcie dnia. Zobaczymy sobie oczywiście zaraz, co ten dzisiejszy dzień może nam, kochani, przynieść. Na koniec oczywiście czytania dla wszystkich znaków zodiaku. Sprawdzimy sobie również, czemu sprzyja dzisiejsza energia dnia. Więc tutaj jakby wiecie, zobaczymy sobie tło tego czytania, <clears throat> jakie tutaj właśnie sprawy możemy dzisiaj poruszać, co warto dzisiaj zrobić, bo energetyka właśnie dzisiejszego dnia, czyli 7 grudnia, będzie sprzyjała jakimś pewnym sprawom. Słuchajcie, wrzuciłam Wam wczoraj oczywiście na kanał czytanko, co dobrego do końca grudnia może się tutaj, kochani, u Was jeszcze pojawić, zadziać. Ci, co nie widzieli, to bardzo serdecznie zapraszam na ten film. Tam są trzy możliwości do wyboru, kochani, bo ciągle, że tak powiem, rzucamy sobie karty na znaki i tutaj jakby chciałam zrobić taki ukłon w kierunku osób, które gdzieś lubią same sobie wybrać odpowiednią talię kart i zobaczyć, co ciekawego ta talia dla nich oczywiście kryje. Wszystkim osobom, które wspierają Magiczną Chatę, moi drodzy, poprzez stronę Pomagaj, którą gdzieś tam zawsze pod każdym opisem filmów mam wrzucony link do tejże zbiórki, słuchajcie, czy też wsparcia tutaj magicznej, bardzo serdecznie dziękuję. Kochani, pieniążki te będą przeznaczone na zakup lepszego sprzętu, który będziemy oczywiście pożytkować dla Was tak, żeby jakość tych filmów, zwłaszcza gdzieś zewnętrznych, jak najbardziej mogła Wam w tym momencie, kochani, bardziej sprzyjać i cieszyć oko. Oczywiście każda osoba wspierająca ma ode mnie gratis czytanko prywatne, więc proszę mieć to na uwadze, że jeżeli ktoś życzy sobie i wpłaci tam, słuchajcie, jakąś tam pieniążki, jakieś określone, oczywiście w swoich własnym, słuchajcie, możliwościach, no to może się do mnie po prostu po takie czytanko zgłosić. Słońca, żeby nie przedłużać, tyle z takich formalności ogłoszeń, słuchajcie, duszpasterskich, lecimy, moi drodzy, z koksem. Co dzisiaj u baranka? W dniu dzisiejszym baranek płacze, tęskni, żałuje czegoś. Chociaż ja bardziej tutaj widzę tęsknotę, tylko nie wiem dlaczego, moi drodzy, taką tęsknotę za czymś, co baran utracił. Możecie, kochani, mieć dzisiaj taki faktycznie nieco, <clears throat> taki bym powiedziała, emocjonalny, opłakany taki dzień, w którym bardzo mocno, kochani, coś przeżywacie, tak? Ale ja mam takie właśnie wrażenie, jak już powiedziałam, że to są jakieś sprawy, które już miały miejsce.
To jest takie wracanie gdzieś tutaj, moi drodzy, do takich właśnie pewnych rzeczy z przeszłości, do pewnych jakichś sytuacji z przeszłości, do człowieka, z którym byliście i być może się rozeszliście, albo no zwyczajnie coś tam się nie poukładało tak, jak sobie baran by chciał, no i baran płacze nad rozlanym mlekiem. Oczywiście, słuchajcie, może też i tak się zdarzyć, że są takie baranki, które niekoniecznie wracają do jakiejś odległej przeszłości. To może być sprawa z dzisiaj, albo załóżmy, ubzdurałyście sobie, że dzisiaj zrobicie to, to, to i to i coś poszło nie tak, coś nie wyszło, nie wiem, coś się potłukło, nie wiem, słuchajcie, mięso źle doprawiliście, czy zupę na przykład i wiecie o tym, że to już jest na zmarnowanie, na stratę, bo już się nie da nic z tym zrobić, bo się potłukło, bo się właśnie, słuchajcie, nie wiem, zważyło, <laughs> czy cokolwiek z tych rzeczy i płaczecie, bo chciałyście, żeby było dobrze i to nie wychodzi. Więc, moi drodzy, to też może być taki bardziej płytszy aspekt sprawy, dobra? Przechodzimy do byka. Jeżeli chodzi o byczka, słuchajcie, u Was czas dzisiaj takiego spokoju, umiarkowania, sielanki, wyważonych emocji. Raczej dzisiaj nic ani nikt nie powinien Was, kochani, wyprowadzić ze stanu spokojności. Rany boskie, wiecie co, ja nie wiem, jak ja ten dzień przetrwam, dlatego że <laughs> to znaczy nie, znaczy ja lubię po prostu, jak coś się dzieje, nie? To znaczy to bardziej w takich kategoriach, że nie umiem tak, wiecie, usiąść i tak, znaczy umiem, słuchajcie, umiem, bo to nie o to chodzi, ja też umiem popatrzeć sobie tam, wiecie, gdzieś w dal, pomyśleć, ze spokojem coś zrobić i tak dalej, ale no mam nadzieję, że to nie będzie trwało cały dzień. <laughs> Chciałabym, żeby coś się jednak działo. Dobra, słuchajcie, ale taki to jest właśnie czas, w którym sobie spokojnie wykonujemy nasze obowiązki, nie wiem, sprzątamy, pracujemy, nie wiem, słuchajcie, co tam jeszcze, jedziemy sobie samochodem ze spokojem, oczywiście z dostosowaną prędkością przepisową, co jest u mnie niewykonalne, słuchajcie. <laughs> Ale wiecie, o co chodzi? No może dzisiaj będzie. Ale w każdym bądź razie to jest właśnie taki czas spokojności i takiej subtelności, wyciszenia, żadnych jakichś emocji, wiecie, szastających Wami w prawo, w lewo. No i dobrze, no i dobrze. Przechodzimy do bliźniąt. Co u bliźniąt dzisiaj? Bliźnięta się, kochani, dzisiaj czymś przejmują. No słuchajcie, jesteście w otoczeniu byka, który jest bardzo spokojny, może warto się do niego zwrócić, wówczas byk Was uzdrowi. Ale bliźnięta, moi drodzy, faktycznie dzisiaj przejmujące się czymś bardzo mocno, nie możecie, że tak powiem, albo spać po nocach, albo w ciągu dzisiejszego dnia oczywiście również nawiedzają Was jakieś dręczące myśli, które no, sprawiają, że możecie, kochani, gdzieś no, poczuć dzisiaj taki, wiecie, taki przypływ takiego klimatu, że dręczą Was jakieś myśli, nie potraficie od tego oderwać, słuchajcie, myśli, głowy od tego wszystkiego i cały czas myślicie, myślicie, myślicie i coś tam coś. Bo to jest taki klimat. Słuchajcie, to mogą być też takie myśli, które Was które budzą w Was niepokój, trochę strachu, więc możecie czymś się ogromnie przejmować. Takie klimaty mogą tutaj być, albo ogólnie możecie również, moi drodzy, być w takim stanie na granicy płaczu, co niektórzy nawet mogą się popłakać, bo to jest taka troszeczkę karta depresji, tak? Takiego smutku wewnętrznego z jakiegoś X powodu, ale takiego, gdzie oczywiście głowa tutaj odgrywa główną robotę, tak? Czyli myślimy o czymś, co wywołuje taki stan. Dobra, przechodzimy do raka. Co dzisiaj u raka? Cesarzowa, raki będą zachodzić w ciążę, albo coś tam, albo płodzić dzieci, chudy, kogo ty tam, słuchaj, gdzieś przydybiesz. <laughs> Dobra, zostawmy to. Słuchajcie, no mówię o tym, bo tak, no oczywiście ta karta w dużej mierze, słuchajcie, to nam pokazuje, ale ponadto, moi drodzy, rozwijamy się, rozkwitamy, dbamy o siebie, idziemy na jakieś, słuchajcie, zakupy, musimy coś fizycznie kupić, nawet nie musicie chodzić, bo to oczywiście może być też drogą online. Nie będę się tutaj upierać, że już lecicie w kurtkach, w butach pod, słuchajcie, pod markety i stoicie i czekacie na otwarcie, tak? To nie o to chodzi. Ale robimy jakieś zakupy, tak? Czyli być może, słuchajcie, chcecie się obłowić w coś, na czymś Wam zależy, żeby to mieć, posiadać, kupić i właśnie znieść na chatę i powiedzieć, mam, to jest moje. Upewniacie się również też w czymś, kochani, bardzo konkretnie czegoś chcecie, bo cesarzowa zawsze ma taką świetlistą głowę, ona po prostu ma jakieś koncepcje, pomysły, wiedzę w jakimś zakresie. Ona wie doskonale, co dzisiaj będzie robić, co będzie planować, co będzie kupować nawet, tak? I oczywiście chce w tym kierunku bardzo świadomie działać. Słuchajcie, matka, żona, partnerka bądź jakakolwiek osoba, powiedziałabym, która faktycznie, kochani, jest optymistyczna, wesoła, taka konkretna, może też dzisiaj zwrócić Waszą uwagę, kochani, bo no to też oczywiście, jeżeli to nie jesteście Wy sami, to może to być właśnie ktoś w tego typu aspekcie. Matka, żona, ale również, kochani, szefowa, być może lekarka, siostra, też się mogą tutaj, moi drodzy, w tej karcie zaznaczyć. Ogólnie rozkwit, rozwój, słuchajcie, nie wiem, bardzo fajny, optymistyczny dzień, my wiemy, czego chcemy, mamy jakieś plany, realizujemy je, być może też zakupowe, bo my chcemy coś gromadzić i my mamy to przy sobie, tak? Więc raki, no, taki dzisiaj macie klimat. Co dzisiaj zmierza do lwa? Do lwa, moi drodzy, dzisiaj zmierza proces myślowy. Sobolewska, ty znowu myślisz. Ja Ci już powiedziałam coś na ten temat wczoraj na fejsie, moja droga, na grupie, z tym myśleniem to rozumiesz, nie? O co chodzi. <laughs> To tak tylko, żeby Ci poprawić humor. Słuchajcie lwy, ale tak, jest tutaj czas myślenia, tak? Zamieniamy się, powiedziałabym, w rolę takich myślicieli, którzy gdzieś tam dumają, zastanawiają się, snują plany, scenariusze, chodzi Wam coś po głowach, jesteście takie troszeczkę, bym powiedziała, dzisiaj mniej emocjonalne, na pewno kierujecie się głosem rozsądku, aniżeli serca dzisiaj, więc jeżeli tutaj by chodziło o jakieś sprawy relacyjne, załóżmy, To z całą pewnością, moi drodzy, nie będziecie w dniu dzisiejszym, że tak powiem, takie emocjonalne, och, wow, wi, wi, tam wiecie o co chodzi, mięta przez rumianek, tylko będziecie dzisiaj zwracać uwagę na szczegóły, na fakty i analitycznie na wszystko patrzeć, czyli będziecie obserwować, co Zenek mówi, co Zenek robi i wyciągać z tego, słuchajcie, jakieś konkretne wnioski. To jest również bardzo poważna rozmowa, moi drodzy, którą możecie albo nie musicie, ale powinniście, załóżmy, przeprowadzić z jakąś konkretną, istotną dla Was, moi drodzy, osobą, bo ja widzę, że tutaj coś jest na ostrzu noża i wypadałoby oczywiście to, co macie w swoich własnych głowach, zrzucić i porozmawiać z kimś, kogo ta sprawa się dotyczy. Wizyty u lekarzy, adwokatów, prawników. Słuchajcie, u tego typu osób mogą też u co niektórych się nam tutaj gdzieś pokazać, pojawić jakieś diagnozy, werdykty, słuchajcie, od innych osób w Waszym kierunku też. Więc ci z Was, którzy są w takich klimatach, no to coś takiego również nam się tutaj zarysowało. Taki konkretyzm dzisiaj bije od Was. Zero uśmiechu. Sobolewska, jak Ty się nie uśmiechniesz, to ja nie wiem. Dobra, co dzisiaj zmierza do panny? Jeśli chodzi o pannę, panna jest czymś przytłoczona, przygnieciona, moi drodzy, coś Was dobija, ale nie mam bladego pojęcia co. Oczywiście tutaj, jeżeli są takie panny, które czują się czymś przytłoczone, mają zbyt dużo na własnych barkach, czują się, kochani, takie bym powiedziała, mało energetyczne w dniu dzisiejszym, takie dobite jakimś tematem albo dobite jakimś człowiekiem, no to tutaj oczywiście te energie się będą nam pokazywały. Słuchajcie, co niektóre z Was, powiedziałabym, że z bólem serca u co niektórych, ale mogą też definitywnie coś zwyczajowo, kochani, kończyć, bo to jest też taka karta, w której po prostu nie mamy już na coś siły, jest tutaj już zbyt dużo, powiedziałabym, takiego właśnie przybicia pewną sytuacją, czy też przytłoczenia, przygniecienia, że trzeba coś z tym dalej zrobić, tak? Bo my czujemy się bezsilne w jakimś temacie i trzeba tą siłę odnaleźć, więc całkiem możliwe, że będą też panny, które będą definitywnie dzisiaj kończyć z czymś. Może to się odbywać też, kochani, z takim bólem serca, powiedzieć, no kurczę, no nie wyszło, trudno, ale przecież nie będę leżeć i kwiczeć, tak? Trzeba to po prostu zakończyć. Nie, no to nie. I tak się wiecie, no nieraz to taka jest sytuacja, chcemy na przykład coś zrobić i coś nie wychodzi, a bardzo czegoś pragnęliśmy, chcieliśmy. No i okej, i już nie wyjdzie i my doskonale wiemy, że nie wyjdzie i pomimo tego takiego przygaszenia tą całą sytuacją, no musimy po prostu odpuścić i całkiem możliwe, że to o to chodzi. Wagusia. Jeżeli chodzi o wagę, waga dzisiaj za czymś czeka, ale za czym? Ciężko mi powiedzieć, moi drodzy, bo jest to karta cierpliwości i to też jest taka opcja, w której albo waga samoczynnie mówi, dobrze, ja będę cierpliwy, będę cierpliwa, ja sobie poczekam, <laughs> ja sobie poczekam za czymś, I całkiem możliwe, że to jest coś takiego, że sobie samoczynnie narzucacie taki klimat, ja poczekam, spoko, ja mam czas, nie będę przyspieszał, nie będę przyspieszała, nie będę ponaglała, no, zwyczajnie po prostu zajmę się sobą i będę czekała, czekał na, nie wiem, na to, co z tego wyniknie, tak? Ale to też jest również taka karta, która bardzo, bardzo tutaj mocno też mówi o sytuacji takiej, że okej, może my musimy się tą cierpliwością wykazać, więc bądź cierpliwy, tak? Bądź cierpliwa. Ale również, moi drodzy, jeżeli Wy od długiego czasu, zaznaczę, za czymś czekacie, czy to nie jest kwestia dzisiejszego dnia, tylko Wy czegoś bardzo chcielibyście już, ale nie dostawaliście od długiego czasu, to mogą być też takie wagi, które powiedzą sobie w taki sposób, że powiedzą albo powinny przynajmniej, że czas już przestać czekać, tak? Że czas po prostu ucieka nam, życie nam ucieka, czas ucieka, wszystko i tak dalej. Ja stoję i czekam, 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 ale ja już nie chcę czekać, tak? I wówczas ta karta też może mówić o tym, że okej, że może zastanów się nad tym, czy te czekanie wieczne za czymś jest tutaj czymś dobrym dla Ciebie, tak? Że tutaj może już czas na to, żeby wreszcie coś otrzymać od życia, a nie tylko stać w miejscu i tak naprawdę czekać tylko na okazję raz na jakiś czas, a może warto by było już nie czekać na tę okazję raz na jakiś czas, tylko dostawać coś, czego każdy człowiek powinien otrzymać. To tylko tak na marginesie powiem, bo może jest gdzieś ktoś w takim aspekcie, bo oczywiście ta karta mówi o tym, dzisiaj będziesz musiał poczekać, bądź dzisiaj cierpliwy, coś może dzisiaj się nie zadziać, chociaż ty tego bardzo pragniesz. Ale może też tak być, że właśnie ci, którzy czekają dłuższego czasu, gdzieś do waszych głów przyjdzie taki klimat, po cholerę ja w ogóle czekam za czymś. Po co, tak? Więc tak to, kochani, trochę widzę. Skorpiony dzisiaj. U skorpionów dzisiaj dzień rodzinny bardzo mocno, to znaczy możecie go spędzić z rodziną bardzo fajnie, szczęśliwie i radośnie, ale nie tylko z rodziną. Słuchajcie, ta karta również po prostu mówi o tym, że spędzamy czas ze swoją drugą połową, niekoniecznie, że to musi być żona, mąż, tylko ktoś Wam bliski, z kimś, z kim jesteście oczywiście, bądź też nie jesteście, ale jest Wam bliski, tak to mam na myśli. I gdzieś tutaj, kochani, w dużej mierze po prostu spędzacie miło ten dzień, miło ten czas, bardzo sympatycznie, bardzo, powiedziałabym, przytulaśnie, bardzo optymistycznie. To jest generalnie, nawet jeżeli nie spędzacie z nikim tego czasu, jesteście sami zwyczajnie dzisiaj, nie planujecie żadnych spotkań, czy też, słuchajcie, jakichś posiadówek na tle rodziny, to jest to po prostu też czas mówiący o takim maksymalnym zadowoleniu, tak, z różnych rzeczy. Jestem dzisiaj zadowolony, optymistyczny, szczęśliwy, szczęśliwa, dzisiaj dzień mi się dobrze toczy, dzisiaj mam uśmiech na twarzy, dzisiaj nie mogę przyczepić się do czegokolwiek, bo ta karta jest kartą mówiącą o tym, osiągasz dzisiaj maksimum szczęścia. Maksimum. Wiecie, o co chodzi? No w tej talii jest maksimum. Nie wiem, może jeszcze można bardziej, tak? Ale jest to taki proces pozytywu, optymizmu, słuchajcie, szczęścia.
Moment. Może też jakieś sprawy Wam się dzisiaj układają, które dzisiaj macie do pozałatwienia i powiecie, a dobra, wszystko się potoczyło tak jak chciałem, chciałam, jestem zadowolony. Więc macie po prostu czas bardzo fajnego dnia. Co dzisiaj do strzelca idzie? Przechodzenie przez bramę. Zostawiacie coś za sobą, strzelce, i idziecie do przodu. Nie wiem, moi drodzy, co to może być. Dla jednych to mogą być grubsze rzeczy, na takiej zasadzie czas już coś zostawić i iść swoją drogą, swoją ścieżką, jak najbardziej. A co niektórych to może być błahostka, na takiej zasadzie, że jeżeli były jakieś ostatnio, powiedziałabym, gorsze dni, to zostawicie je za sobą i już teraz będziecie szły do przodu, ale z taką troszeczkę niewiedzą, co dalej będzie, tak? Bo słuchajcie, ta talia, znaczy, Boże, ta talia, ta karta zawsze i z reguły, słuchajcie, przedstawia taki klimat podróży w nieznane. Więc to jest taka opcja, w której okej, już się z Tobą nie będę kłócić, te czarne chmury już mamy za sobą, już nie będziemy wracać do pewnych tematów, było, minęło, idę dalej, ale nie mam pewności, czy na pewno na przykład za dzień czy za dwa sytuacja się nie powtórzy. To tak mówię z takich rzeczy, wiecie, takich bardziej przyziemnych, takich na ten moment, na ten czas. Bo to równie dobrze, kochani, może być proces taki bardziej długofalowy, czyli mam tutaj na myśli, że u strzelca, bo to jest taka, wiecie, to jest karta brama, taka karta, gdzie trzeba coś już zostawić i iść do przodu. Pomimo tego, że ja nie wiem, co mnie tutaj czeka, ale na pewno będzie lepiej, aniżeli tu, bo tutaj ja wiem, co mnie czeka, ja już ten klimat przeżyłem, czy przeżyłam. Ja już wiem, z czym to się tutaj je. To jest moja przeszłość, czas na przyszłość. Ale tutaj wiem, że jeżeli będę siedziała dalej, czy siedział, no to będzie to w takim stanie, jaki dotychczas znasz. Więc teraz zachodzi takie pytanie, być może u strzelca, czy ten stan mi się podoba? Czy ja chcę, żeby tu w kolejnych dniach było to, co tutaj jest, gdzie ja teraz stoję? Jeśli nie, to być może właśnie będą takie strzelce, które powiedzą, ja już nie chcę tak, mi się to nie podoba. Ja idę dalej. Okej, może ja nie wiem, co będzie za tydzień, za dwa, ale ja nie chcę, żeby to życie wyglądało tak jak tu, po tej stronie bramy, tak? Więc ja to mówię, gdyby to chodziło o jakąś, wiecie, taką no, bardziej wielkoskalową sprawę, tak? Bo nie taką płytką, nie taką słabą. To są różnego rodzaju wyjazdy, przeprowadzki, moi drodzy, zostawianie czegoś definitywnie na rzecz zupełnie czegoś nowego, więc strzelce, u Was taki dzień, więc no nie wiem, co Wy tam będziecie, słuchajcie, robić, czy wyjeżdżać, czy się przemieszczać, czy jeździć dzisiaj dużo, czy właśnie zastanawiać się nad swoim własnym życiem, czy może tutaj gdzieś coś tam, sroś tam, nie mam bladego pojęcia, kochani, ale no tak nam się to zarysowało. Koziorożec.
O, jeszcze raz. Koziorożec. Karta nie chciała dla Was wyjść. U koziorożca, słuchajcie, dzisiaj dzień myśli. Słuchajcie, mogą Was nawiedzać te myśli, bo tutaj przedstawia się karta tak, że dzisiaj zamyślacie mi się na pół dnia i myślicie, i dumacie, i słuchajcie, gdzieś tam snujecie plany, a to scenariusze, a to nie wiecie, co zrobić, a to to, a to to, ale w większości spraw zamiast czynić, czyli zająć się pracą, koziorożec będzie myślał. Więc gdzieś, słuchajcie, są jakieś pewne sprawy, które zaprzątają wasze piękne głowy. No i krótko mówiąc, myślicie, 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 myślicie. Czy coś wymyślicie? Nie wiem. Może się to stworzyć na tą okoliczność jakiś mętlik emocjonalny, kochani, czy też mętlik mentalny w waszych własnych głowach, bo to będzie zbyt bardzo wszystko przytłaczające. Co niektórzy z Was myślą, bo muszą coś wybrać, muszą tutaj pokierować się jakoś właściwie, no ale całkiem możliwe, że kochani nie wiedzą, czy to tak zrobić albo nie zrobić. No i też właśnie na tą okoliczność te myślenie może dzisiaj wziąć górę. Wodnik dzisiaj. U wodnika dzisiaj, słuchajcie, czas wypatrywania za czymś, wyczekiwania za czymś. Gdzieś tak jakbyście czekały, nie wiem za czym, za kurierem, listonoszem, za telefonem, za wiadomością, nie wiem za czym, bo ja Was tak troszeczkę widzę wypatrujących czegoś. Nie wiem, może ma do Was ktoś przyjechać, no i tak będziecie patrzeć, no przyjechał czy nie, a przyjechał czy nie przyjechał, zadzwonił, a nie zadzwonił, a wiadomość przyszła, no nie przyszła. I takim troszeczkę bym powiedziała takim stanie, w którym wypatrujecie tego, za czym czekacie. Oczywiście alternatywnie może też tak być, że to jakaś osoba wypatruje Was, kiedy ona napisze, czy też on, kiedy zadzwoni, kiedy przyjedzie, kiedy dotrze paczka, kiedy przyjdzie list, czy to będzie dzisiaj, a może to będzie jutro. I Wy tacy jesteście troszeczkę, powiedziałabym, w blokach startowych, wypatrujący oczywiście za tym, czego tutaj chcecie. Co niektóre wodniki są po prostu gotowe do rozpoczęcia czegoś nowego w swoim życiu, do takiej opcji, dobra, ja już jestem gotowy, gotowa, chcę coś już tutaj zrobić, poczynić, pojechać, załatwić, czy cokolwiek. Czekam tylko na odpowiedni moment, aby to zrobić, więc jak najbardziej tutaj mogą też i takie wodniki nam się pokazać, więc całkiem możliwe, że to chodzi o to. No i ryba. Jeżeli chodzi o rybę, ryba dzisiaj się waha w podjęciu decyzji, nie wie, co ma zrobić. I tej decyzji raczej nie podejmie. Jeżeli są takie ryby, które dzisiaj faktycznie muszą coś dokonać jakiegoś wyboru, czy też określić się w jakiejś pewnej kwestii, czy chcesz to, czy tamto, czy decydujesz się na to, czy na coś innego, to ryba dzisiaj tej decyzji nie podejmie, ponieważ nie ma pewności, czy na pewno tego chce. No nie wiem, no nie mam, no nie wiem, no po prostu no nie wiem, no co ja mam robić, no nie wiem.
Może Was to w pewnym momencie dnia nieco, kochani, tak zaboleć, że Wy nie potraficie się określić, a chcielibyście, a nie umiecie, no i tak wiecie, może Was to gdzieś tam wewnętrznie, kochani, mocno poturbować, poszarpać. Chyba że ktoś podejmuje decyzję wobec Was. Wówczas również, jeżeli czekacie za czyjąś decyzją, ta decyzja może nie zapaść, bo ktoś waha się w podjęciu tej decyzji. Słuchajcie, ponad decyzje i wybory możecie mieć dzisiaj zmienność nastroi. Uważajcie na to, bo raz możecie być ha, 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 a za 5 minut, moi drodzy, nieco zgaszeni, przytłoczeni. Taka sytuacja też może tutaj mieć miejsce. No i sprawdzamy, kochani, czemu sprzyja dzisiaj energia. Słuchajcie, sprzyja czemu? Pewnym sprawom, które można zmienić w naszym życiu, więc jeżeli są taki, ktoś z Was tutaj, oczywiście na magicznej, który chce coś zmienić w swoim życiu, chce jakąś sprawę ruszyć z miejsca, chce, kochani, być może do czegoś powrócić, do jakiegoś tematu czy cokolwiek, to jest na to odpowiedni moment, odpowiedni czas, bo ta karta mówi: rusz do przodu, niech to zacznie się wreszcie dziać, już nie czekaj, być może jak waga, za czymkolwiek, tylko zacznij rozwijać temat, ruszaj z czymś naprzód, zmień coś w swoim życiu. Więc tutaj, moi drodzy, takie aspekty sprawy mogą nam się właśnie pokazać. Czas na zmiany, czas na rozwój. Jeżeli chodziłoby o sytuację, aby działać, rozpocząć coś zupełnie nowego, to tak, jak najbardziej również. Jeżeli musicie się gdzieś do kogoś odezwać, napisać wiadomość, odpowiedzieć na wiadomość, słuchajcie, wykonać jakiś ruch w sprawach finansowych, zawodowych, inwestycyjnych, jest na to również odpowiedni czas, odpowiedni moment. Ruszajcie do przodu, piszcie pisma, wysyłajcie pisma, przeprowadźcie jakieś konkretne rozmowy, rozpoczynajcie coś nowego. Niech się dzieje, niech się rozwija, niech się wreszcie ten temat ruszy z miejsca. I moi drodzy, zwróćcie uwagę na to, co Wam dzisiaj intuicja podpowiada, bo karta trzecia bardzo mocno pokazuje, że dzisiejszy dzień będzie bardzo pomocnym dniem, jeżeli chodzi o to, o przeczucia, takie, wiecie, klimaty, w których mi się wydaje, ja przeczuwam i tak dalej, i tak dalej. Intuicyjnie wyczuwam tutaj również jakieś pewne rzeczy, które można by było po prostu zrobić dzisiaj, albo przeczuwam pewne klimaty. To tak faktycznie dobrze przeczuwać będziecie. Intuicja będzie Wam bardzo dobrze podpowiadała, jakie ruchy wykonać, co powiedzieć, co napisać, co zmienić, moi drodzy. Patrzę oczywiście na te wcześniejsze karty, więc dzisiaj naprawdę nie zagłuszajcie własnej intuicji, czy własnych wizji, czy czegoś na ten styl. Moi drodzy, bo tutaj faktycznie, jeżeli to jest taki przekaz dla nas wszystkich, intuicja jest kluczem dzisiejszego dnia. Słońca moje, tyle ode mnie. Ja życzę oczywiście Wam wszystkim przecudownego 7 grudnia, moi drodzy.
Zgłaszajcie się tutaj, piszcie komentarze, jak czujecie karty, na co chcecie karty, bo to też, kochani, dla mnie jest bardzo pomocne, bo wtedy wiem oczywiście, co tutaj byłoby dla Was, powiedzmy, no fajnym tematem do rzucenia kart jak najbardziej. I moi drodzy, widzimy się, słyszymy się next time. Buziaki.